Nie chcą, żebym już rapował, wyciągał wnioski z ich potknięć, jak i każdy detal. Boją się kolejnych wersów, bo nie da się kupić mnie moje osoby. Przykro mi, masz pecha jak wątpisz. A za te srebrniki, co gówno są warte, wydaj na kurwy, te z OnlyFansem. Przyszli pozerzy z nie swoim hajsem, macha mi plikiem i mówi co ważne, jak świnie ich zarżnę, prawdą mam cel. Zniszczyć tyle zła, ile sam zdołam, jak patrzę w dół, widzę tylko otchłań. Za co zginąć, jak niespokój w oczach, tylko w moje popatrz. Jestem gotów na to, by swe życie oddać za istnienie wasze, bo ten czas i droga, a robicie sobie z każdej kurwy Boga. To niepoważne, pluję, nie kaszlę, kto tu ma rację, po czyjej stronie są fakty. Stoi naprzeciw mnie na wpół martwy, niepogodzony z porażką jak wampir. Całe zło i wszystkich bym zabił, nic już nie bawi. Gdy oddychasz tym samym powietrzem, bo to jedyne, co łączy nas zjebie. Śmierć jest jedynym lekiem całego kurestwa, obok nich mieszkam, a duszę już nie chcę. Nie chcę przesiągnąć te wiedzieć kim jestem, muzyce oddałem swe serce. Ona wyciągnie te dusze, choć kurwy nastrują ich bronią, zajebie te pizdy, bo chcę, a nie muszę. To jakbym wyciągnął AK-47, a ty swoją liryczną kuszę. Z czym chcesz podjechać jak łaku po liściu się cały zaplujesz i na chuj to wszystko. Prostym językiem już próbuję trafić, wyjmij kutasa i przestań się dławić. Przestań się lampić tymi ślepiami, jebana ściero z lambadziarami. Oddanie marzeń za zwykłe skurwienie, dlatego labelu żadnego już nie chcę, napisało Step Rec. A pierdoleć punów, sprawdziłem ich kanał i kurwa nie mówił nic więcej o rapie, bo to jakaś kpina, intrusy, dedisy. I naćpana reszta jebanych debili chce mówić kto z kim. Jak wygląda życie, no proszę cię kurwo, jak sam jesteś w piździe. Uzależniony zjebany narkoman mi mówi na bicie, kogo on pokonał, no jebany chojrak. Weź proszek do nosa, wtedy się czujesz groźny i silny, a spływasz na listwę jak jebane pizdy. Nie wiem, kto cię wymyślił, jadę do spodu z takimi jak ty. Pierdolę wszystko, bo chuja mi możesz i wszystko obrałem w największej prostocie. Wszystko to znoszę, tę ich melancholię w obronie, jak kopę i odrzucam piłeczkę. Leci jak zatrze, więc jakbyś chciał dobiec. Jak? Upośledzony lirycznie chłopiec będzie chciał pisać odpowiedź. Powiem ci szczerze, że to już jest koniec. Nie wiesz co zaplanowałem, więc po prostu radzę już lepiej zamknąć swą mordę. Choć chętnie posłucham, jak dalej siedzisz w swoich ruchach i szukasz, i szukasz, i szukasz, lecz nie ma żadnego wyjścia, jak wyszło, że ściera tonąca w pozerstwie w imię swych śmiesznych pożądań, zgubiony jak ta ich cała percepcja. Wszystko co mają oddadzą w zębach. Chciałbym, ale nie mogę już przestać. Ktoś każe dalej mi siedzieć przy wersach. Siedzieć przy wersach.